Inspectle Food to po pierwsze aplikacja mobilna, która jest dostępna w App Store i w Google Play, za sprawą której można w bardzo intuicyjny sposób rejestrować niezgodności, usprawniając przy tym komunikację między wszystkimi komórkami firmy, takimi jak produkcja, jakość, a nawet zarząd. Po przejściu przez ekran logowania otwiera nam się widok aparatu i jesteśmy gotowi, żeby zarejestrować daną niezgodność. Po wykonaniu fotografii wybieramy jedynie trzy zmienne, które się pokazują, czyli kategorię danej niezgodności, jej priorytet czy też klasyfikację lub zaawansowanie, a następnie wybieramy dział osób odpowiedzialnych, do której dana niezgodność ma zostać oddelegowana automatycznie. Po wciśnięciu przycisku zapisz, aplikacja już wie, że mamy zarejestrowaną jedną niezgodność i możemy teraz wybrać inspekcjonowanie dalej, na przykład zmieniając u góry obszar, w którym się znajdujemy, lub możemy wejść sobie w checklistę i na jej bazie dokonywać inspekcji, lub możemy dodać zdjęcie bezpośrednio z galerii telefonu. Inspectle Food to po drugie platforma webowa, w której odbywa się centralizacja wszystkich danych, które zostały zebrane przy pomocy telefonu. Więc tak jak Państwo widzicie, mamy stronę główną z różnymi wykresami słupkowymi i kołowymi oraz mamy w menu po lewej wyszczególnione zadania każdej osoby odpowiedzialnej. Tak jak Państwo widzicie, mam tutaj zdjęcie tego brudnego gniazda, które przed chwilą wykonałem i mam do uzupełnienia takie pola jak korekta, przyczyna źródłowa czy działanie naprawcze. I co jest świetne, co chciałem Państwu pokazać, to moduł sztucznej inteligencji, która analizuje zdjęcia niezgodności i pomaga w sugerowaniu właśnie korekt. Klikam w tę lampeczkę i teraz nasz model sztucznej inteligencji przez chwilę będzie analizował te fotografie i dosłownie po kilku lub kilkunastu sekundach dostaniemy pełen, pięknie gramatycznie ułożony opis w kontekście tego, co należałoby zrobić w zakresie korekty. Czyli mamy na przykład należy oczyścić gniazdo z zanieczyszczeń przy użyciu odpowiednich środków czyszczących i zapewnić, że będzie ono, suche przed ponownym użyciem. Regularne kontrole i czyszczenie pomogą zapobiec podobnym problemom w przyszłości. Jest to taka karta niezgodności, w której odbywa się całe to zarządzanie daną niezgodnością. Jeżeli kliknę status jako gotowe, mogę załączyć zdjęcie potwierdzające, mogę w prosty sposób oddelegować to zadanie do kogoś innego, wtedy ta osoba dostanie powiadomienie mailowe. Tak samo jak o nowym zadaniu również dostajemy powiadomienia mailowe. Mogę sobie ściągnąć wszystkie te zadania, klikając z prawej strony w ikonkę drukarki. Teraz to, co Państwo widzą, to już jest bezpośrednio PDF z dysku. Mam wszystkie zdjęcia wszystkich niezgodności. Platforma webowa ma też oczywiście możliwość raportowania w błyskawiczny sposób. Zazwyczaj robi się to manualnie przy pomocy Excela lub innych niededykowanych narzędzi. U nas wystarczy wybrać sobie zakres dni, który nas interesuje. Następnie możemy wybrać, jakie działy, jakie klasyfikacje mają być uwzględnione w raporcie, jakie kategorie, jakie osoby odpowiedzialne oraz jakie obszary. Klikam sobie w generuj raport i proszę spojrzeć, że mam ilość inspekcji w danym miesiącu, o której godzinie, co do minuty ile trwała. Mamy przegląd klasyfikacji, przegląd obszarów względem działów. Na przykład mamy tutaj w sekcji budynku dział produkcji miał jedną niezgodność. Indeks higieniczny wynosi 97%, przy docelowym 75%, więc mamy podświetlone na zielono. Raport zawiera też formę takiej tabeli. Jest tutaj zawarta oczywiście korekta, opis, przyczyna źródłowa, status oraz zawsze numer ewidencyjny jest hiperłączem przy danej niezgodności, więc jeżeli ja sobie to kliknę, to jestem automatycznie przesyłany bezpośrednio do karty niezgodności, w której mogę dokonać różnych zmian. Tę pojedynczą kartę również mogę sobie wydrukować, mogę sobie ściągnąć, pobrać ją bezpośrednio na dysk. Tak samo jak cały raport również mogę bez problemu sobie pobrać, klikając z prawej strony u góry. Teraz to, co Państwo widzą, to już jest PDF na dysku. I również z poziomu bezpośrednio PDF-a mogę kliknąć sobie w numer ewidencyjny. Tutaj zawsze jest hiperłączem nawet w pliku PDF i proszę spojrzeć, że ja już jestem w karcie niezgodności. Mamy przypisane punkty normy dla IFS i BRC Food, czyli w telefonie, tak jak wybieraliśmy formę zwerbalizowaną kategorii, tak tutaj mamy bezpośrednio do którego punktu normy się ona odnosi. Mamy 5S, mamy GMP. Naprawdę można to dostosować we wszelaki sposób, zależnie od Państwa procesów. I następnie mamy statystykę i tutaj w tej statystyce automatycznie mamy różnego rodzaju wykresy słupkowe czy wskaźnik skuteczności. Będziemy mieli wskazane, jaki dział firmy w ile dni średnio rozwiązuje niezgodność, ile średnio jest w terminie rozwiązywanych, poza terminem. Aplikacja jest bardzo przystępna, bardzo łatwa w korzystaniu. Zazwyczaj feedback, który uzyskujemy od naszych partnerów, jest taki, że użytkownicy szybko się zaadoptowali i nie było większych problemów w zrozumieniu funkcjonowania aplikacji. To był nasz cel, aby była ona możliwie jak najprostsza i przystępna dla wszystkich użytkowników. Dziękuję bardzo za uwagę.